Usłyszeliśmy przed chwilą w Księdze Mądrości, że Bóg stworzył cię do nieśmiertelności. To jest bardzo ważne, bo często myślimy o sobie za mało. Że jestem zwyczajny jako człowiek, że przeciętny, że takie nic wielkiego. A Bóg mówi inaczej. Twoje życie niesie wieczność. W tobie jest coś, co się nie kończy. Twoje decyzje mają wagę. Twoja dobroć zostawia ślad w świecie. Nie w twoim domu, w świecie. I dlatego dzisiaj, kiedy modlisz się za ojczyznę, dobrze jest zobaczyć bohaterów nie tylko na pomnikach i nie tylko w podręcznikach historii. Zobacz ich tutaj. Ewangelia mówi o słudze, który wraca zmęczony z pola i dalej służy. To nie jest historia o kimś, kto jest nieważny. To jest historia o kimś, kto bardziej kocha, niż jest mu wygodnie. I taki był patron dzisiejszego dnia. Dzisiaj w kościele wspominamy świętego Marcina z Tours. Żołnierz. Nie szukał chwały i tym bardziej, jak się poczyta jego życiorys, na pewno nie chciał być święty. A po prostu zatrzymał się przy człowieku, który marzł na ulicy, przy bramie miasta. I podzielił się płaszczem. Niby nic. Mały gest, a ogromne serce. I to jest właśnie miara świętości. Bo świętość dzieje się po cichu. I teraz w swojej głowie rozejrzyj się po swojej wiosce, miejscowości, ulicy. Pomyśl o ludziach, których znasz. Bohaterem nie musi być ktoś, o kim piszą książki. Kto jest bohaterem? Bohaterem jest babcia, która codziennie modli się za swoją rodzinę. Bohaterem jest mama, która wstaje pierwsza, żeby nikt nie czuł braku. Bohaterem jest tata, który ciężej pracuje niż mówi. Bohaterem jest sąsiad, który zawsze znajdzie chwilę, żeby pomóc. Bohaterem jest ktoś, kto przebaczył, pomimo tego, że cholernie bolało. Bohaterem jest ktoś, kto nie opuścił, nawet jak wszyscy sobie już poszli.
Ci ludzie nie mają pomników. Nikt o nich nie nakręci filmu. Nie będą w podręcznikach historii. Ale dzięki nim świat się nie rozpada. Dzięki nim rośnie pokój. Dzięki nim ty wiesz, co to znaczy miłość. I o takich bohaterów dzisiaj prosi Pan Bóg. Właśnie w tej Ewangelii o słudze. Czyli rób dobro, nawet gdy jesteś zmęczony i gdy nie ma braw, bo wtedy twoje dobro jest prawdziwe. W tym samym pierwszym czytaniu słyszeliśmy, że dusze sprawiedliwych są w ręku Boga. Co to oznacza? Że każde ciche dobro, które robi się przez lata, każda cicha modlitwa, każda łza przebaczenia, każda pielęgnowana więź jest ukryta w rękach Pana Boga jak skarb, którego nikt nie zabierze. I może znasz taką osobę, może już jej nie ma, a jednak ślad dobra w tobie jest. I dzisiaj warto wymówić to w sercu, ale nawet nie tylko w sercu, we własnym domu na głos. To był bohater. To była, jest bohaterka. Święto Niepodległości możemy dziękować za wielkich naszego kraju i powinniśmy to robić. Ale chciałbym dzisiaj wam zwrócić uwagę, że najpiękniej jest wtedy, kiedy dziękujesz za tych bliskich, za tych, którzy nauczyli cię kochać, za tych, którzy byli cierpliwi, nawet jak nie zasługiwałeś na tę cierpliwość, za tych, którzy cię podtrzymywali wtedy, kiedy słabłeś, za tych, którzy powiedzieli dobre słowo we właściwym momencie. Może nawet nigdy nie powiedziałeś im dziękuję. Może dzisiaj jest właśnie ten dzień, żeby pamięć o, o ojczyźnie zacząć od pamięci o jednym człowieku, który był dla ciebie dobry. Jeśli chcesz kochać Polskę, to kochaj człowieka, który stoi obok ciebie. Jak chcesz być bohaterem, to bądź wierny w małych rzeczach. Jak chcesz zostawić jakiś ślad dobra, to zostaw go w sercu, a nie w słowach, które są ulotne. Bo właśnie tak się rodzi wolność. Po cichu, w miłości.
Polska rodzi się Twoimi dłońmi. Tu i teraz i każdego dnia. I tak dzień w dzień.